Witam Was serdecznie. Nazywam się Marzena Lebowska i jestem psychologiem. Dzisiaj chciałabym porozmawiać z Wami o rzeczy, która towarzyszy nam każdego dnia. O takiej rzeczy, która czasem utrudnia nam różne nasze sprawy. O takiej rzeczy, która potrafi być dość mocno trudna. Zaraz Wam powiem, o co mi chodzi, słuchajcie. Chciałabym, żebyśmy dzisiaj porozmawiali o stresie. I wiecie co? Tak trochę będziemy mówić też o tym, co jest teraz przy mnie. Bo z reguły jak mówię, to mówię do Was i jesteście na sali, albo jesteście w klasie, mogę z Wami porozmawiać i jest naprawdę super. Natomiast dzisiaj siedzę w przedziwnej sytuacji, bo patrzą na mnie dwie kamery, stoi mikrofon, no i jest jeszcze pan kamerzysta. I teraz ja już w ogóle nie wiem, <laughs> słuchajcie, gdzie ja się mam patrzeć, jak ja mam sobie z tą całą sytuacją poradzić. No więc dzisiaj trochę o tym właśnie, jak sobie radzić ze stresem. I czy w ogóle ten stres nam jest potrzebny, słuchajcie. No, bo gdybyśmy mieli sobie wyobrazić taki świat zupełnie bez stresu, taki wiecie, świat, gdzie tylko świeci słońce, gdzie jest super, gdzie, nie wiem, za darmo rozdają lody waniliowe na każdym rogu i w ogóle jest przecudownie. To pewno byśmy się uśmiechnęli, każdy z nas by powiedział, że tak chcemy. Tylko że w takim świecie, słuchajcie, nie ma wyzwań. Człowiek nie musi się o nic starać, więc tak trochę sobie myślę, że byłoby nudno i nie moglibyśmy osiągnąć różnych swoich rzeczy. Nikt by nie wynalazł koła i nikt by nie wynalazł parasolki. Stres jest nam potrzebny, ale ten stres jest nam potrzebny, wiecie, w takich nie za dużych dawkach, kiedy jest znośny. Ten mój dzisiejszy jest trochę większy <laughs> niż bym chciała. No bo patrzcie, mówiłam o pogodzie, że jak nie ma stresu, ten świat bez stresu jest taki tylko słoneczny. No więc idąc dalej, jak pojawia się stres, to tak jakby trochę chmury przyszły na niebo i zaczął padać deszcz. A potem znowu przychodzi słońce. Bo tak najczęściej w życiu bywa, że jak będę kiedyś miała mówić trzeci albo czwarty raz do Was w taki sposób, czyli przed tymi kamerami, to będę się denerwowała zdecydowanie mniej. A może za którymś razem ten stres zupełnie zniknie.
Więc tak to w życiu bywa, że jak mamy coś zrobić, co jest trudne, albo coś, co jest nowe i zaskakujące, to ten stres się pojawia. Czasami jest na tyle duży, że nam przeszkadza. Powiem Wam w tajemnicy, że ja dzisiaj też musiałam zaczynać drugi raz, bo nie najlepiej poszło mi za pierwszym. Więc tak to bywa. I trochę chciałabym Was namówić do tego, żebyśmy się pozastanawiali nad tym, jak sobie z tym stresem poradzić, żeby nie trzeba było zaczynać drugi raz. Jedną z takich metod jest metoda sygnalizacji świetlnej. No, możecie powiedzieć, a co to ma do stresu światła <clears throat> przy przechodzeniu przez drogę? No, w pewien sposób ma. Popatrzcie, czerwone światło, czyli stop, zatrzymaj się. Słuchajcie, w takiej sytuacji, która jest trudna, że czujemy, że coś nam nie idzie, że żeśmy jakoś tak się zdenerwowali, warto się zatrzymać i zastanowić się, czy nadszedł stres. No ale jak to zrobić? Słuchajcie, stres działa nie tylko na nasze myśli, koncentrację uwagi, pamięć, ale działa przede wszystkim na ciało nasze i najłatwiej w ten sposób go rozpoznać. Żeby można było rozpoznać stres, można zrobić taki mały test, eksperyment. Zachęcam Was, żeby każdy z Was narysował sobie swoją mapę. To znaczy, jak potraficie ładniej narysować siebie, to oczywiście tak. Ja umiem tylko w ten sposób. I żeby na mapie swojego ciała zaznaczyć miejsca, w które ten stres uderza. Dzisiaj, jak usiadłam przed tymi kamerami, to przez moment poczułam kompletną pustkę w głowie. W ogóle nie wiedziałam, co mam do Was powiedzieć. Potem jakoś dziwnie zaczęło walić mi serce. Sobie myślę, ojojoj. Czasami, jak się jeszcze bardziej zdenerwuję, to boli mnie brzuch. Wiecie, niektórzy mówią, że pocą im się ręce. Czyli w rękach coś się dzieje złego, a niektórzy mówią, że stres paraliżuje, czyli że człowiek się aż tak mocno denerwuje, że te jego nogi wydają się być zupełnie ciężkie. Popatrzcie, dobrze by było, żeby każdy z Was zrobił sobie taką swoją mapę, bo każdy z nas ma trochę inaczej ze stresem. I zastanowił się, jak ja się tak mocno denerwuję. Jak byście się na przykład poczuli, gdybyście usiedli tutaj na moim miejscu przed kamerami i musieli wygłosić, nie wiem, na przykład temat o drugiej wojnie światowej, nie?
Co by się działo w tej sytuacji? Bo wiecie, jak zaznaczymy to sobie i będziemy świadomi, że jak dzieją się te różne rzeczy, to my wiemy, że przyszedł stres. Że to nie jest tak, że nagle zabrakło nam, nie wiem, jakichś komórek w głowie, że nam wywiało naszą wiedzę, tylko że stres tak działa, że czujemy pustkę w głowie. I po to jest to czerwone światło, słuchajcie, żeby to rozpoznać, żeby na chwilę się zatrzymać, tak nawet, wiecie, nawet tak dosłownie zatrzymać, czyli stanąć albo sobie usiąść, jeśli to możliwe, albo zatrzymać się myślami i powiedzieć: nadszedł stres. Witaj, stresie. <laughs> Bardzo się cieszę, że jesteś. Teraz się trochę śmieję, ale tak o to tu chodzi. Patrzcie, żółte światło mówi: stój, poczekaj, zrób coś, żeby zmniejszyć stres, żeby go oswoić. Jest to, słuchajcie, moment, żeby zastosować różne techniki, które wpływają na to, że lepiej się poczujemy w sytuacji stresowej. I teraz, gdybyśmy mogli, gdybyście tu byli ze mną i gdybyśmy rozmawiali o tym, jak sobie poradzić w sytuacji stresowej, to każdy pewno z Was miałby jakiś inny, fajny pomysł. Ktoś mógłby powiedzieć, ja jak zaczynam biegać, to w ogóle wszystkie stresy mijają. Ktoś inny mówi, no ja też jak chodzę na siłownię, to tak tam i potem już mi jest super. Ktoś jeszcze inny mógłby powiedzieć, że odstresowuje go czytanie książek, albo słuchanie głośnej muzyki, albo tańczenie, albo zabawa z psem. Ktoś mógłby powiedzieć, że najlepszym dla niego sposobem jest spotkanie się z przyjaciółmi i rozmowa. Cała masa różnych pomysłów, różnych sposobów na to, żeby zmniejszyć stres i żeby móc osiągnąć różne założone przez siebie cele. W niektórych sytuacjach te rzeczy, które wymieniłam, są dość trudne do realizacji, no bo wiecie, nie bardzo bym mogła tutaj zacząć biegać, bo głupio by to wyglądało. To, co można zrobić w sytuacji, kiedy nie można ani zatańczyć, ani zaśpiewać, ani posłuchać muzyki, to słuchajcie, na pewno można głęboko pooddychać. Można na chwilę usiąść, nabrać powietrza, je wypuścić, tak żeby trochę uspokoiło się nasze ciało, a przede wszystkim po to, żeby uspokoiły się nasze myśli. Można w takiej chwili pomyśleć o czymś przyjemnym, o tym, że za chwilę stąd wyjdę, a na dworzu jest piękne słońce, że pan operator kamery powie, że świetnie wyszło <laughs> i że nie musimy powtarzać tego następny raz.
Można też korzystać z różnych małych przedmiotów. Ja mam ze sobą mózg, który bardzo pomaga i można, wiecie, takie małe ruchy robić. Jak nie można iść na siłownię, to chociaż trochę i skupić się, że na przykład dzisiaj 10 razy. Jak 10 razy zgniotę, to troszkę napięcie ze mnie zejdzie. Spróbujcie poszukać swojego sposobu na rozładowanie stresu, na to, żeby sobie z nim poradzić, bo wtedy zapala się zielone światło i mówi ruszaj. Ruszaj i realizuj swoje cele. Są niestety takie sytuacje, kiedy ten stres trwa za długo, kiedy zaczynamy nie móc wymyśleć już żadnego rozwiązania i nie daje się ruszyć do przodu. Mówi się czasami, że to jest depresja, czasami, że to jest jakieś duże obniżenie nastroju, ale są takie sytuacje, słuchajcie, i wtedy metody tego typu nie pomogą już. Wtedy warto, a nawet trzeba, zwrócić się do kogoś o pomoc, słuchajcie. Pierwszymi osobami pewno dobrze, żeby byli to rodzice, żeby im powiedzieć, że jakoś jest nam źle bardzo. Może być to pani w szkole albo jakiś inny ktoś zaufany. Bo czasami sytuacje, kiedy ten stres trwa za długo i mocno nad nami zapanuje, trzeba zwrócić się o pomoc do specjalisty. Ale to są sytuacje nie aż tak częste, niecodzienne. Pamiętajcie na co dzień o tych trzech światłach, o tym, że najpierw trzeba rozpoznać, potem znaleźć sposób, jak go oswoić, a potem ruszyć do działania. Bardzo Wam życzę tego, żebyście mogli cudownie spędzić najbliższe dni, bo słońce piękne. Wszystkich zachęcam na świeże powietrze i na to, żeby trochę się poruszać. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Pa!